Cześć moje kochane głodomory. Jak widzicie, moja choroba trochę zakręciła i się okazało, że okazało się, że musiałem jak najszybciej jechać do
Czyli, ale to wchodzimy z Tomkiem już tutaj e, na budeczkę, tak?
na dalsze leczenie. Dalsze leczenie się odbywa w Atenach. Jakby mało było tego wszystkiego, to jeszcze okazało się, że mam wodę w płucach, więc w ostatniej chwili musiałem zrezygnować z samolotu i pojechać karetką dwa i pół tysiąca kilometrów. Ogólnie dalej nikt za bardzo nie wie, o co chodzi z tą chorobą. A nagrywam ten filmik, ponieważ muszę ruszyć z kolejną zbiórką, bo nie chcę zostać w Grecji z powodów wiecie jakich. Więc będę wdzięczny, jak puścicie dalej link i sami coś wrzucicie. Jak widzicie, nie ściemniam. Dziękuję wam bardzo i kocham was. Najlepszego.